23 sądowe zakazy prowadzenia pojazdów, w tym 6 dożywotnich. Ma 30-letni kierowca z Polski i jest absolutnym rekordzistą.
To jest powalające, co ustalił RMF FM. Już wiemy, że ministerstwo postanowiło się tym zająć, minister sprawiedliwości Waldemar Żurek. Ale w ogóle skandalem jest to, jakim cudem kolejne sądy, widząc, że on miał już się zbierało 10, 11, 12, trafia znowu na wokandę i sąd mówi, ha, nie, dajmy mu szansę. Do 20 razy sztuka, do 23 tym razem.
A zaczęło się od tego, że jechał po pijaku. I za to dostał zakaz.
Tak. Który? Który z tych 23?
Chyba ten pierwszy.
Wiesz, bo...
Ten pierwszy.
Nie, bo...
A potem wielokrotnie łamał ten zakaz prowadzenia samochodów.
Tak, ale miał 15 aktywnych zakazów, żeby była jasność, prowadzenia pojazdów, z czego 6 z tych zakazów było dożywotnich. No to jest tak skrajnie irytujące. I tutaj nie są winni policjanci, bo policjanci go zatrzymują, policjanci robią tak, żeby trafił przed sąd, a kolejne sądy mu dawały, no nie wiadomo co, wiarę jakąś w tego gościa,
Zatrzymywali go policjanci w Bolesławcu, w Legnicy, w Lwówku Śląskim, Lubaniu, Złotoryi i w Zgorzelcu.
Ale wiesz co, RMF też zrobił taki przegląd statystyk i te statystyki też są absolutnie porażające. 52 kierowców w Polsce ma 10 i więcej czynnych zakazów prowadzenia pojazdów. Więcej niż jeden zakaz ma około 40 tysięcy kierowców, a dożywotnio za kierownicę nie może siąść nawet 75 tysięcy osób. I wiesz, chcielibyśmy oczywiście tak, żeby ci wszyscy z zakazami, jak łamią zakazy, trafiali do pierdla. Sytuacja byłaby idealna, ale sprawdzaliśmy te statystyki. Miejsc w więzieniach jest mniej więcej 80 tysięcy. Więc jakby tam wsadzać każdego, to tych miejsc w więzieniach by się momentalnie zapełniłyby się.
Ale z drugiej strony mamy sądowe zakazy, które są nieskuteczne.
No kompletnie nieskuteczne. I najgorsze jest to, że sądy... Sami to skomentujcie, bo się człowiek odpala.
A może wy macie jakiś pomysł, jak tacy kierowcy powinni być karani, żeby nie obciążać budżetu Skarbu Państwa? Może powinni być obowiązkowo wysyłani do wykonywania prac społecznych? Czekamy na wasze komentarze. To tylko jeden z tematów, które zobaczycie w najnowszym odcinku programu Piraci Drogowi Studio.
A cały odcinek znajdziecie na naszym YouTubie.